Hej, w tym materiale DaVinci Resolve pokażę, jak możesz zrobić odliczanie. Także zapraszam do oglądania. Ok, jesteśmy w programie. Co potrzebujecie na początek? Nie potrzebujecie nic. Na końcu pokażę Wam jeden kod, który Wam pozwoli zrobić e, fajne także odliczanie e, bez jakby zagłębiania się w kod, ale teraz zobaczmy sobie, jak działa w ogóle to odliczanie w programie. Na sam początek ważny jest klatkarz, gdyż na klatkarzu waszego projektu całe odliczanie będzie się opierało, więc w moim przypadku mam ustawione trzydzieści klatek, więc jedna sekunda w moim odliczaniu będzie trwało trzydzieści klatek w, podczas jakby odmierzenia czasu. No i przerzucamy sobie z jakby zakładki F X Library, w Titles wybieramy sobie tekst plus. Jest to, jest to tekst dostępny w Fusionie i ten sam efekt możemy zrobić w Fusion, ale po co, jeśli możemy sobie to zrobić w zakładce Edit, gdyż wiemy, że nie wszyscy lubicie przechodzić sobie do różnych, do różnych zakładek, po prostu do zakładki Edit. Więc mamy nasz tekst wrzucony, ja mogę go sobie skopiować trzy razy, wy tego nie róbcie, ja tylko to zrobię, aby wam coś zademonstrować, więc mam tu mój tekst plus razy trzy razy. Kiedy go złapałem, mogę sobie go przesunąć do tej krawędzi, bądź, bądź po prostu go tutaj uciąć i włożyć. Coś mi program zaczął myśleć. Ok, więc dopasowałem te teksty do siebie, no i teraz zobaczmy, co możemy w ogóle stworzyć w tym Fusion. Załóżmy, mój pierwszy tekst, mam style text, na którym mogę sobie oczywiście font dopasować, wymiar, czyli wszystkie standardowe rzeczy do tekstu, ale jak kliknę prawym przyciskiem myszy, to mam coś takiego jak timecode. No i teraz mamy tutaj nasz timecode, czyli odliczanie, jaki realny czas minął od początku naszego projektu i gdybyśmy chcieli, to byśmy mogli sobie wyciąć ten skrawek i zostawić to odliczanie, ale nie idziemy na łatwiznę, chcemy trochę większej kontroli. Jeśli mowa o większej kontroli, to mamy coś takiego tutaj w Fusion jak Text Timer, no i to jest ogólnie w porządku, mamy już tu gotowy szablon, ale który musimy sobie sami tutaj go trochę poda-, podanimować, czyli odkąd dokąd jaki nam tekst się pojawia, więc tego też nie chcemy. Aby animować nasze odliczenie co klatkę, to szkoda naszego czasu, ale mamy też coś takiego jak expression i za pomocą ekspresji możemy zrobić tak samo jak w After Effects, jakby programować to, co ma nam się pokazywać. Załóżmy, że wpiszemy na dolu, na dole w polu ekspresji, tekst u góry jest nieważny, na ten moment wpiszemy sobie time. Teraz, jak nam się pojawi, wpisaliśmy time, pojawia nam się licznik. Usuńmy sobie te wszystkie poprzednie, bo to w sumie już nie, jest nam niepotrzebne i zostawmy sobie tylko tą, e, ostatnią partię. No więc jak zobacz-, zobaczycie, mam time i Odlicza mi klatki, czyli mija co klatkę jedynka to jest jedna klatka. Więc mamy już odliczanie co klatkę. Tą oczywiście ekspresję możemy sobie tutaj dobrowolnie edytować, czyli na przykład minus dwadzieścia i mamy początkową wersję minus dwadzieścia i mamy jakby tutaj coś takiego, że mamy odliczanie od, nie wiem, minus dwustu do przykładowo zera możemy sobie zrobić w taki sposób. Więc mamy takie, możemy oczywiście też sobie dodać na przykład jedynkę, bo nie chcemy, aby zaczynał się nasz ten kod od zera, więc mamy jedynkę. Ale teraz co zrobić, aby to nam pokazywało sekundę, bo przecież nie chcemy takiego szybkiego tekstu do odliczania, od odliczania. Więc teraz dajemy sobie znak dzielenia i wpisujemy trzydzieści, gdyż mam, ile mam? trzydzieści klatek. No jak sobie puścimy play, to widzimy taki chaos, gdyż pojawiają nam się liczby po, po przecinku, gdyż na przykład dzielimy cztery, podzielić na trzydzieści, ale jak sobie teraz wpiszemy floor, który jakby to jest jakby wartość, która powoduje nam, że nam będzie zaokrąglała to, co mamy, dajemy sobie floor, a w nawiasie dajemy sobie time trzydzieści. No i teraz, jak zobaczycie, mamy odliczanie już co sekundę. No i czy to nie jest piękne? Mamy już jakby od, od zera do kąt trwa nasz tekst, będzie nam to odliczało, tak jak teraz tutaj widzicie. No ale okej. Więc mamy takie odliczanie, ale możemy też sobie stworzyć randomowe liczby, czyli random od zera do dziewięćdziesięciu dziewięciu. I teraz jak to sobie damy, to program nam tutaj daje losowe liczby od zera do dziewięćdziesięciu dziewięciu. Jak sobie odejmiemy, podzielimy na trzydzieści, zobaczymy znowu chaos, damy sobie floor, znak, znak nawias otwieramy, floor na końcu sobie damy w tym wypadku w taki sposób. No i mamy już to zaokrąglone i mamy jakieś teraz takie dziwne <laughs> rzeczy randomowe, bez tego co mamy, pokazują nam się jakieś tak jakby zgliczowane cyfry, które możemy uzyskać w jakimś animacji właśnie typograficznej. Więc random powoduje nam to, że liczby są jakby, yy, liczby są losowe. Time powoduje nam to, że mamy odliczanie klatek. Dzieląc przez klatki utrzymy, otrzymujemy jakby jedną sekundę. Więc to wszystko doprowadzi do tego, że możecie sobie stworzyć jakby taki zegarek, czyli jeśli chcecie dwanaście dwukropek piętnaście, taki chcecie mieć czas, to możecie stworzyć sobie to za pomocą gotowego kodu, który jakby macie zamieszczony w opisie. Ja teraz go sobie skopiuję i go sobie tutaj szybko omówimy. Mamy ten kod skopiowany i jak widzicie, on tutaj powoduje to, że mamy już klasyczny zegarek, taki jakby potrzebujecie do jakiegoś newsa.
Na czym to polega? Na początku macie framerate, wpisujecie wasz framerate, a tutaj macie start seconds, czyli od której sekundy wasz timer ma się zaczynać. Czyli ja mam tutaj sto dwadzieścia sekund, chcę, aby było trzydzieści sekund na samym początku. No i teraz, jak widzicie, zmienił się mój tekst na, na nasze trzydzieści sekund i za pomocą tego kodu, który tutaj macie, który jakby decyduje to, programuje to, aby nam pokazał odliczanie, możecie właśnie sobie stworzyć takie klasyczne odliczanie zero, zero, dwa kropka dwadzieścia siedem, jeśli nie chce, nie chcecie pojedynczej liczby. Więc podsumowując, macie ekspresję, która jest time, to powoduje, że liczy Wam klatki, dzieląc przez klatki otrzymujecie odliczanie jakby co sekundę, bo to jest wasza ilość klatek. Możecie to mnożyć, dodawać, odejmować, dzielić, co zapragniecie. Random rysuje Wam randomowe liczby, a ten kod, który macie w opisie e, zamieszczony, powoduje to, że macie jakby już zaprogramowany taki klasyczny e, stoper, gdzie macie wartość minut, wartość sekund e, i możecie sobie w taki sposób właśnie też odliczać. Więc mam nadzieję, że ten materiał był pomocny, wiecie już, jak zrobić sobie proste odliczanie w tym programie. Więc jak macie jeszcze jakieś pytania, dawajcie znać w komentarzu. Ja Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się, cześć!